Miesiąc marzec upłynął w Stalowej Woli pod hasłem pomocy dla uchodźców z Ukrainy. W Miejskim Ośrodku Sportu i Rekreacji powstało Centrum Wytchnieniowo-Koordynacyjne dla dzieci z domów dziecka z Ukrainy. Stąd dzieci wyruszają do stałych miejsc pobytu. W związku z zaistniałą sytuacją w Stalowej Woli gościło wielu przedstawicieli rządu polskiego i ukraińskiego, a także wiceprzewodnicząca Komisji Europejskiej.
You really organized this very well, excellent.
Macie bardzo dobrą, znakomitą organizację.
And what I want to highlight today here is that registration process is the most important issue nowadays.
Podkreślę wagę procesu rejestracji dzieci. Bardzo ważne jest ich rejestrowanie, tak byśmy mieli pełną wiedzę o tym, gdzie znajduje się każde ukraińskie dziecko.
So we have to track every Ukrainian kid, and we have to know where this kid goes. So thank you very much, Mayor.
Za wszystkie działania chciałabym podziękować wszystkim osobom zaangażowanym w działania na ich rzecz.
Thank you very much, Minister. Olga, I'm sure that we will be helping a lot with the
Niespełna 500 domów w Stalowej Woli będzie miało wykonane instalacje fotowoltaiczne lub solarne w ramach projektu Mikroinstalacje OZE w gminie Stalowa Wola. Obejmuje on osoby, które zakwalifikowały się do projektu i w lutym 2017 roku podpisały stosowne umowy z gminą, a także osoby, które złożyły wnioski w naborze uzupełniającym. W trzecim kwartale tego roku będziemy mogli już korzystać z uroków nowego rynku rozwadowskiego. Aktualnie trwają prace ziemne na wschodniej ścianie rynku. Ta historyczna przebudowa na zawsze odmieni Rozwadów. Dziś widać już część nowej płyty rynku pokrytej jasną kostką, stylowe latarnie, miejsca parkingowe. Pojawili się też pierwsi młodzi inwestorzy, którzy chcą otworzyć tu kawiarnię z ogródkiem.
Będzie to bardzo fajne miejsce, gdzie będą z piekarnika właśnie wypieki, drożdżówki, tradycyjne rzeczy, śniadanka, kawusia, kanapki i coś takiego właśnie bardzo przystępnego i mam nadzieję, że właśnie uda nam się to zrobić z taką duszą Rozwadowa.
W Stalowej Woli rozpoczął się kapitalny remont i rozbudowa ulicy Działkowej. Ponad 1,5-kilometrowy odcinek dziś zdewastowanej drogi przejdzie gruntowny remont, obejmujący m.in. budowę systemu odwodnienia, sieci wodociągowych, gazowych, przebudowę kolektora kanalizacji sanitarnej. Wykonawca robót nie przewiduje zamknięcia ulicy, jedynie czasowe utrudnienia dla zmotoryzowanych. Remont ulicy Działkowej potrwa do czerwca przyszłego roku. Koszt inwestycji to kwota ponad 15 milionów złotych, z czego pozyskane przez gminę Stalowa Wola dofinansowanie w wysokości 80% pochodzi z Funduszu Dróg Samorządowych.
Będzie droga 6-metrowa, dwa pasy ruchu po 3 metry. Po całej praktycznie, przy całej długości tego odcinka będą wybudowane parkingi, miejsca parkingowe dla działkowców, też dla wszystkich użytkowników. Będzie ich kilkadziesiąt, praktycznie po całej długości. Będzie wybudowane oświetlenie, będzie bezpieczniej, średnio co 40-50 metrów będzie lampa, plus przygotowanie do tego monitoringu.
W Stalowej Woli zaprezentowano końcowy projekt nowego placu Piłsudskiego. Będzie to prawdziwy salon miasta tonący w zieleni, m.in. dzięki zachowanemu drzewostanowi i nowym nasadzeniom. W centrum zlokalizowana będzie fontanna multimedialna, wokół stoliki szachowe, płótna żaglowe jako miejsca chroniące przed słońcem. Będzie też mobilne boisko do streetballu i mobilne lodowisko. Atrakcją placu ma być niespełna 70-metrowa wieża widokowa z tarasem na szczycie. Wokół niej powstanie budynek z lokalami usługowymi, gastronomią, palmiarnią, salą konferencyjną i laboratoria dla młodych.